Premię.
Witamy, witamy ścigantów po krótkiej przerwie. Meldujemy się tutaj Jose Arcadio z Grzegorzem Pawłowskim, wel kapitan Kapitunia. Słowo do mikrofonu.
Witam wszystkich serdecznie. Dzięki Jägermeisterowi jakoś żeśmy to przeżyli.
Dzisiaj letnia pogoda przywitała jesiennych ścigantów, którzy stawili się wszyscy 30 osób, chyba Kapitunia dzisiaj po stówce dawał każdemu, albowiem 30 parę osób stawiło się na linii startu.
100 klapsów jakby co.
Dojechało również, dejże ten telefon, bo nie widzę.
Czekaj, a widzisz, no tabelki, kurwa.
Dejcie telefon, bo nie widzę tabelek. Najpierw na początku na ulicy Librantowskiej, nie kurwa Librantowskiej, tylko Raciszowskiej, no co mi podpowiada źle. <laughs> Wyjechali, tutaj ciągnął równo ten, nie wiem jak on się nazywa. Adam Siedlarz, młody Siedlarz, ciągnął tak jakby go w to w dupę kopnął. Bardzo ładnie tutaj szedł aż na Librantową premię, ale niestety nie dotrzymał tempa najmocniejszym ścigantom, którymi dzisiaj okazali się na premii na Librantowej. Mateusz Zielony, Grzesiek Poręba i Gabryś, gość nasz, który na pewno dostanie nagrodę publiczności, przyjechał do nas specjalnie z Kłaja swoją Skodą na RS-ie, kurwa.
Ej. Ej.
<laughs> Zapierdalał z roboty tak, że aż się kurzyło, żeby tylko zdążyć na IC, także powinniście mu dać nawet 2 punkty publiczności. Słyszysz, Mirunia? 2 punkty publiczności tutaj dla gościa z Kłaja. Potem tasowania były, wszystko ładnie szło. Na drugą premię Wojnarowej 62-63 na godzinę zapierdalali, tak jakby to już był finisz, ale nagle się okazało, że lewą poszedł jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. No i ostatecznie na premii Grybowej zafiniszował na tym pięknym mostku, gdzie kiedyś była kostka brukowa, Grzesiek Poręba, Cieniawski, drugi gość z Kłaja, trzeci Józef zwany Świętym, ale Marii tam już nie było. Trzeci. Potem Jose Arcadio próbował zainicjować akcję trójkową za tym mostkiem, ale niestety się mu nie udało, albowiem 400 watów Siówiego dzisiaj było całkowicie za mało na to, co ściganty dzisiaj miały pod nóżką.
Zrób jakiś przerywnik zrób.
Także odbił się do lewej, no i potem jechały se w trójnasób wszyscy po kółeczku.
Poleci nam najlepszego posmaku winnych roślin jakichś.
Dalej tasowania były, tasowania przed premią na Grybowie. I Józek, który nie miał dzieciątka, zapierdolił pierwszy i wjechał, uniósł ręce na premii w Grybowie. Drugi za nim finiszował Milo, a trzeci Heniek Boski, Złota Szprycha, Łysa Głowa, strzyże się co tydzień, żeby być bardziej aerodynamiczny, kurwa, no i dojeżdża na tę premię, jakby chuj go trafił, trzeci był. Także gratulacje dla Boskiego, który był trzeci, Mira i kurwa Józka. Który Miro był drugi? Który?
A ty Stokłosa.
A Dystokłasa był drugi, ja pierdolę, drugi był. Gratulacje, to chuj zresztą, Miro był drugi, słuchajcie, na Grybowie. <clears throat> Dalej było tak, siedli my se na światłach w Grybowie, albo było czerwone. Tak długo tam jest czerwone, że jeden poszedł na kawę, trzeci na piwo, a drugi na Jugermeistra. No i potem jak już się zaświeciło zielone, no to my pojechały dalej.
A czwarty zdążył do kochanki zadzwonić.
No i dali, były tasowania, nieco było nudno, więc zapierdolił król Raso z 2 km przed premią pojechał se i jechał 42, 43 na godzinę, 45. Nikt nie mógł go kurwa dogonić, wszyscy próbowali jeden przez drugiego, napieprzali na te pedały, ale ni chuja go nie dogonili. Także Raso król był pierwszy na premii w Kąclowej, drugi tuż za nim finiszował Henek Boski, po raz drugi pokazał się dzisiaj na premii, a trzeci był Krzysiek Poręba, wypierdalacz cieniawy, który nie mógł nie zaznaczyć swojej obecności na tejże premii. <laughs> Potem było tak, że przed Boguszą wszyscy się oszczędzali, ale też nie tak za bardzo, bo ja widziałem, jak pociągnął tu kolega, który ma na imię?
Paweł.
Paweł Zeuda.
Pierwszy raz przyjechał tutaj oficjalnie.
Bardzo ładnie ciągnął, nawet pierwszy raz dzisiaj przyjechał, także tutaj punkt publiczności myślę, że się należy, jak psu Buda, także słuchajcie, przydomek przedstawiciel roku, premię wypierdolił taką, że chyba prezesa zastąpi, także kurwa uważajcie na niego na przyszłym roku na IC, bo jak zimę przepracuje mocno, to będzie wypierdalał tak jak wypierdala Cieniawy albo i nawet lepiej, także on tam pociągnął przed Boguszą, potem szły sprinty, kurwa łączę ten telefon, bo nie widzę.
Przydomek przedstawiciel roku. Ej, Jezus Maria.
Sprinty tam były, pociągnął Krzysiek Poręba, myślał, że 400 watów mu wystarczy, żeby sobie dojechać samemu, ale mu się coś kurwa nie udało. Ściganty siedziały mu na kółeczku, wszyscy kurwa równo, ten się ino patrzył, patrzył, ale pod nóżką brakowało, żeby tam pociągnąć troszkę mocniej.
Pojechały do domu.
Także kurwa się Porębiok nie zaznaczył swojej obecności na premii Librantowej, jedno se trochę pociągnął, natomiast bardzo ładnie zaznaczył swoją obecność Gabryś Skłaja, gość, który przyjechał dzisiaj specjalnie na naszej IC, żeby se, rozumicie, nóżkę przeczepać przy środzie, bo taką miał fantazję.
Przed wyścigiem.
No i zajebał na tym Boguszy. Na 2 minuty mogę wam powiedzieć z punktu widzenia trenerskiego, że miał 445 watów i 190 średnie tętno na ostatnich 2 minutach na premii na Boguszy.
Mógłby się bardziej postarać.
A jo, żem jechał za nim, zobaczyłem u siebie tętno maksymalne z 3 lat, albowiem, ponieważ 203 i krew mi z nosa ciekła i żebrowie leżą, kurwa. Ale żem był chociaż trzeci, a drugi był
Chociaż Kogutowi.
Łukasz Kogutowicz, nie mylić z Kogutem, kurwa, bo Jozem jest Kogut, a on jest Kogutowicz, to jest tak jakby...
Łukasz, Kogut. Rosół jest bardzo dobry z koguta.
No, to jest tak jakby Rumi Rumak albo Koni Koniak, kurwa, tak jest Kogut i Kogutowicz, no. Także to jest tak. No i potem na finisz, kurwa, też było strasznie ciężko, tam pod nóżką było już nazbierane dużo kilometrów i prędkości. No i <clears throat> potem tasowania były takie, że jechali bardzo szybko, zostało już nas niewielu w tej głównej grupie na finisz, albowiem na Boguszu się wszystko podzieliło. No i finisz opierdolił po raz kolejny, po raz który dwójnasób w tym roku Król Rasu!
Który stawia Jugenmeisterki cały czas.
Wel Marcin Dziemianek, który jeszcze popisał się ładnym postawieniem, kurwa, i browarów, i Jugermeistra, i nawet psiurki, kurwa, litrowej, która jest przy inflacji bardzo droga. Także pytanie, kurwa, co żry i za ile sprzedaje nam, jakie marży, kurwa, te ciuchy.
Pytanie, co on żre?
<laughs> Także to są te pytania, które zostają bez odpowiedzi, jak u Bogusława Wołoszańskiego, kurwa.
Trzeba mu wysłać kontrolę sanepidu tam, kurwa, albo z pipu.
Także podsumowując, bo już 7 minut minęło, już więcej gadać nie mogę bez przepojki. Także kurwa, pierwszy był na finiszu Król Raso, drugi gratulacje dla Ramba, Wel Rambo Rambunia, Rafał Tokarczyk, bardzo ładnie tam poszedł po kółeczku.
Wel Rambo Rambunia. Pierwszy raz na podium w historii? Nie. Drugi. Drugi byłeś?
Tak.
Pierwszy, tak byłeś?
Trzeci był Jo, czyli piszący te słowa Grzegorz Pawłowski wel Kapitunia, a potem powiem wam wszystkie miejsca, bo kurwa mam dzisiaj fantazję.
Jest ich mało to.
Był tak, potem był Krzysiek Poręba, Łukasz Kogutowicz, nie mylić z Kogutem, Koń Koniaka, Rumrumaka, Gabryś Skłaja, Chipsu z Lejsów, Mateusz Zielonych, Józek Święty, Jose Arcadio, czyli Jo, Kuba Rozpruwacz, Henek Boski, Szprycha Łysa, Karol jaki?
Kogutowicz.
Boreczek?
Karol Welboreczek.
Karol Wel Boreczek, Sebik z Wel Seba, Paweł Wel Pablo, Cargo Wel Transport, Max Maksiarz, Marek Darek, Wojtek Marek, Miro Stokłosiunia, Młody Siedlarz ten co nie ciągnął, Adam Siedlarz ten co ciągnął na Librantowej, a potem nasze dwie rodzyneczki w peletonie Natalia oraz Patrycja, które możemy uznać ex aequo, przyjechały w kategorii pań na pierwszym miejscu, dlatego brawa dla nich, brawa, brawa.
Brawo! Brawo dla naszych pań!
A Marcin już nadchodzi z kolejną flaszką, także muszę kończyć tę podniosłą relację. Życzę wam wszystkiego dobrego, czy siedzicie na kiblu, czy na łóżku, czy w biurze, czy kurwa w autobusie, w tramwaju, w tym, nie wiem czym tam jeszcze. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i zapraszamy na kolejne edycje IC, których zostało w tym roku już niewiele, albowiem dwie!
Dwie. Jedna sprinterska, druga górska i trzecia przyjaźni.
Jedna świnterska, górska i przyjaźni. Także stawiajcie się na IC. Prezes tutaj stawia po stówce dla każdego, kto się stawi, także uważajcie se. Na razie.
To jest 30?